Jak pani się teraz żyje? Czy ciężko jest finansowo i tak dalej?
A wie pani, 1500.
Ile emerytury? 1500. I wystarcza na wszystko? Jak to wygląda?
A musi.
Musi. Oszczędza pani jakoś?
No nie?
Na czym można oszczędzać?
No na wszystkie, wie pani.
Prąd?
Prąd, wszystko, światło, wie pani, mniej się świeci, mniej się...
Mniej się je, mniej skromnie się je, mniej mięsa, mniej wędlin, jakichś takich droższych rzeczy.
No nie, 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 bo jest człowiek starszy to...
<laughs> Czyli pani na jedzenie oszczędza.
No.
Trzynastka czy pomogła? Czternastka.
A czy tu, a bo już jest?
Ta...
Bo ja nie...
Nie, no dodatkowa emerytura pomogła coś w poprzednich latach?
No trochę pomogał, wie pan. Chociaż, wie pan, tę bluzkę se kupić, czy coś se kupić.
Zawsze coś.
Ale czternastki to chyba nie było jeszcze, nie?
A skąd...
Nie wie pan?
Mamy na to pieniądze, jak pani myśli? Dużo osób mówi, że zadłużamy kraj w ten sposób. Jak pani myśli? Nie boi się pani o to, że kolejne pokolenia będą spłacać albo ktoś?
No nie, ja już nie wiem, wie pan.
Nie wolały pani stałą emeryturę co miesiąc większą na przykład?
No nie.
O ile? To ile pani musiała być tak na rękę, żeby pani była zadowolona?
No te 3000 by było.
3000 to już wtedy pani...
No światło, woda, te rośniecie, to wszystko.
A leki na przykład ile panią kosztują miesięcznie?
A leki to
Dużo pani płaci za leki?
35 zł za 18 tabletek, to dwie tabletki.
Ale ogólnie pani ile płaci?
No bierę 150.
150 zł, tak?
O.
A to jeszcze nie tak źle. A na NFZ się da dostać teraz do lekarza, jak to wygląda?
A ja już, kochany, nie wiem już.
Nie, nic. A zmieniła pani teraz coś w rządzie, czy podoba się pani w ogóle rząd PiSu teraz? Aktualny rząd, jak sobie radzi?
No dobrze się radzi. PiS dobrze radzi.
Dobrze, tak?
No pewnie.
Lepiej niż poprzednicy.
No pewnie. Pierw co było? 2 złote, <laughs> panie.
Czyli teraz więcej.
Pewne.
Czy pani teraz odczuła różnicę?
No pewnie. Teraz co innego jest. No, co zrobić, panie?
Dobra, dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Mi to już tylko i tylko wyłącznie PiS.
No każdy ma inne poglądy, no.
Jak na Tuska się zaopatruję, bardzo źle.
Jak pani było finansowo na przykład, jak z pracą, jak to wyglądało?
No, źle wyglądało. A przede wszystkim, że podzielił Polskę.
Dolaryzacja ile no? On podzielił Polskę, tak?
To tak, Tusk.
Czyli Tusk podzielił, tak? Po co to zrobił? Jak pani myśli?
Granice zrobił. Widział pan jak tego? My to chcemy, żeby było państwo wolne.
Czy słyszała pani o tym filmie Zielona Granica, pani Holland? Jak pani ocenia jej działalność?
Tak, nie podoba mi się. Nie podoba mi się jej działalność w ogóle.
Czy pani by nie poszła do kina na przykład, jakby pani mogła dziś obejrzeć?
A nigdy w życiu
Nie wspiera pani jej działalności.
nie poszłabym. Tak szkalować tych, co pilnują.
To jaką telewizję ogląda? TVN, TVP, skąd pani informację bierze?
Nie, nie biorę żadnych, nawet nie oglądam.
Pierwszego programu i drugiego i dlatego tak, wie pan.
No. <laughs> Ja oglądam tylko nasz program publiczny.
TVP, tak? Publiczną. TVN pana nie ogląda.
Tak, nie oglądam.
Dlaczego pani TVN nie chce?